Hospital Street Boys, I don't got no lie. They just wanna roll, but they ain't got that vibe. We keep it tight, keep it right, never switch. Hospital Street Boys, rapping hard in the noise, rolling deep with the crew, we ain't playing with toys. Vision blurred, but my focus getting clearer. Only real ones with me, not no fake ass believers. Late nights hustling, grinding for the dough. Heart cold like the street, but my loyalty's the glow. Flexing on these haters, they just shadows in my light. Thug life tattoo, ink dripping from the fight. We a Hospital Street Boys, ride or die, no lie. Bitches wanna roll, but they ain't got that vibe. We keep it tight, keep it right, never switch. Friendship like a fortress, can't break this stick. Hit the block, serve it hot, watch the money flip. Gasoline dreams, we igniting the
W poprzedniej części.
Halo?
Co on w ogóle chciał?
Długa historia.
Czy wy też tak macie, że jak śpicie, to trafiacie do krainy snów i spotykacie dziwną postać, która straszy koszmary?
Czego wy chcecie? Bo widać, że wszyscy jesteście pijani.
Oj tam już pijani. Kamieniołom, no weź nie chrap tak, bo ktoś usłyszy i się domyśli, że jesteśmy pijani.
Bo co?
Bo inaczej ja tobie też strzelę kulkę w łeb.
Prosimy was, uspokójcie się.
Nie wtrącaj się.
się.
Hmm? Ech.
Mam cię!
Złaź ze mnie. Co ty robisz?
Próbuję cię powstrzymać i uwolnić z tej krainy.
Wyjście z tej krainy jest niemożliwe. Nigdy stąd nie wyjdziemy.
Co?
Właśnie tych drzwi pilnuje ta wiedźma, o której mówiłem.
A co wy tutaj robicie?
Wychodzimy z tej krainy na dobre.
Właśnie, mamy dość tej krainy.
Wiedźmo, czy mogłabyś uwolnić naszego przyjaciela czarodzieja?
Nigdy!
Ale my prosimy.
Nigdy!
Nie chcesz prośbą? Masz groźbą! Poznaj moc syna szatana, ty parszywa i chciwa wiedźmo! Jeśli nie wypuścisz naszego przyjaciela i nas, możesz pożegnać się ze swoim życiem.
Zgoda, tylko nie przychodźcie więcej do tej krainy.
Barman, to wszystko twoja wina. Przez ciebie mogliśmy zginąć i nigdy nie obudzić.
I z tym się zgadzam z Chrisem.
Fajnie by było, jakbyś to ty zas, zas, został uwięziony, mam cię już dość.
Hmm, dobrze. Tacy jesteście niewdzięczni? W takim razie żegnam was wszystkich na dobre.
Ty dokąd się wybierasz?
A daj spokój, nie chcę w ogóle z wami rozmawiać. Jakby co, tutaj są w barze. Wyciągnij ich, bo inaczej mi wszystko wypiją.
Dobra. Co żeście mu zrobili?
Spytaj się Chrisa.
To nie ja, tylko barman.
Wasze zachowanie jest naprawdę samolubne. Jak wy, ale ja mu to zawdzięczam.
Wszystko przeze mnie? Niby co ze mną jest nie tak? Czy ze mną jest aż tak źle? W takim razie będzie jeszcze gorzej. Stworzę swojego własnego sobowtóra i wynajmę najlepszych, płatnych zabójców, żeby się was pozbyli. <laughs>
Hospital Street Boys, Hospital Street Boys. We're Hospital Street Boys, rapping hard in the noise, rolling deep with the crew, we ain't playing with toys. Vision blurred, but my focus.